Witajcie na kanale KnitAnki. W dzisiejszym filmiku chciałabym pokazać Wam, jak zrobić takie proste rękawiczki, tak zwane łapki. Będą to naprawdę proste rękawiczki. Zrobione są, widzicie, samymi oczkami prawymi. Tutaj na początku tylko jest ściągacz. Chciałam, aby każdy z Was mógł zrobić sobie takie rękawiczki samodzielnie. Są one bardzo wygodne, bardzo cieplutkie. Najpierw dziergałam rękawiczkę prawą, później rękawiczkę lewą. Filmik będzie podzielony na dwie części. Link do części drugiej znajdziecie w opisie filmiku części pierwszej. Co trzeba umieć, aby zrobić takie rękawiczki? Trzeba potrafić pracować metodą Magic Loop. Jeżeli macie z tym problem, odsyłam do mojego filmiku, tam znajdziecie podpowiedź. I w zasadzie trzeba umieć robić oczka lewe, oczka prawe, narzut i oczko przekręcone. To są naprawdę podstawy. Także myślę, że nawet osoby mniej wprawione powinny sobie poradzić ze zrobieniem takich rękawiczek. Na takie rękawiczki nie potrzeba zbyt wiele włóczki. Myślę, że sto gram wystarczy naprawdę w zupełności. Ja tutaj użyłam włóczki, która w stu gramach, która w stu gramach ma dwieście czterdzieści metrów. Do tego dołożyłam taką cieniutką niteczkę. Dołożyłam dlatego, że chciałam, aby coś w tej rękawiczce się zadziało, a ta cieniutka włóczka ma taką ładną, błyszczącą nitkę. I z takich podstawowych rzeczy myślę, że to wszystko. Aha, i użyłam drutów numer cztery. I teraz jeszcze szybciutko podam Wam wymiary tej mojej rękawiczki. I już podaję Wam wymiary tej rękawiczki. Może tak, w dziesięciu oczkach u mnie jest siedem centymetrów.
Tak jak mówiłam, robiłam drutami numer cztery. Robię średnio, ściśle, tak więc nie za bardzo ściskam, nie robię zbyt mocno luźno. To jest tak orientacyjnie dla Was. Rękawiczka ma tutaj szerokość dziesięć centymetrów i ma ona dwadzieścia sześć centymetrów. Myślę, że jest taką w sumie uniwersalną rękawiczką, ale warto znać jej wymiary. Jeżeli chcecie, żeby wasza rękawiczka była troszeczkę mniejsza, możecie na przykład wziąć druty o połowę, o pół rozmiaru mniejsze. To już powinno załatwić sprawę. Ewentualnie nie dodawać, tak jak ja tutaj dodałam, jakiejś dodatkowej włóczki, bo to zapewne też troszeczkę ją pogrubiło, ale ja chciałam, aby ta rękawiczka nie była właśnie taka mocno obciskająca, żeby ręka w niej luźno pracowała i taki efekt, jaki zamierzyłam, uzyskałam. Tą rękawiczkę zrobicie w zasadzie na każdą wielkość. Można regulować to, tak jak mówiłam, rodzajem włóczki, ewentualnie można regulować to ilością oczek. Tych oczek, te ocz, ilość oczek można zwiększyć, ewentualnie zmniejszyć. I to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o informacje odnośnie rękawiczki, rękawiczek, a teraz już przechodzimy do tego, jak je wykonać. To teraz przejdźmy już do samego dziergania rękawiczki. Czego używam? Używam drutów numer cztery, drutów z żyłką, gdyż będę pracować techniką Magic Loop. Moja włóczka. Moja włóczka składa się z dwóch włóczek. Jedna to jest włóczka dwieście sześćdziesiąt metrów w stu gramach i do tego wzięłam taką bardzo cieniutką włóczkę. Nie pamiętam dokładnie, jaki to jest metraż, ale to jest około sześćset siedemset chyba nawet metrów w stu gramach. Ta włóczka jest, y, w dużej ilości mieszanką z wełną, ale ma do tego taką śliczną, błyszczącą nitkę i dlatego właśnie dołożyłam sobie tą włóczkę. Chcę, aby te moje rękawiczki, mimo że będą proste, miały jakiś taki ładny akcent.
I teraz jak zacząć? Na druty numer cztery nabrałam sobie trzydzieści oczek. Nie nabieram tych oczek z Wami, gdyż to są naprawdę podstawy. To już każdy potrafi zrobić. Jeżeli nie umiecie tego zrobić, odsyłam do mojego filmiku o nabieraniu oczek i jest też filmik, gdzie pokazuję metodę Magic Loop. Linki znajdziecie w opisie tego filmiku. Nabrane moje trzydzieści oczek przerobiłam ściągaczem. Ten ściągacz to jest dwa na jeden, czyli dwa prawe, jedno lewe. Podzielone mam równo po piętnaście oczek na każdym moim drucie. I pierwszy rząd rozpoczynałam dwoma oczkami prawymi, to jest dosyć ważne. Czyli dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe, jedno lewe. I tym ściągaczem myślę, że trzeba przerobić dwanaście rzędów. Jeżeli chcecie, aby wasz ściągacz był dłuższy, aby wasza rękawiczka była dłuższa, możecie przerobić tych rzędów więcej. Ja pokazuję tutaj akurat taki model, taką zwyczajną rękawiczkę. Czyli przerabiamy dwanaście rzędów ściągaczem dwa na jeden, czyli dwa oczka prawe, jedno oczko lewe, dwa oczka prawe, jedno oczko lewe. I tak trzeba przerobić dwanaście rzędów. Ja teraz z Wami robię ten ostatni, dwunasty rząd, gdzie mam na zmianę i zobaczcie, tutaj mam podzielone na równo swoje oczka. Też zaczynam tą drugą połówkę dwoma oczkami prawymi na zmianę z jednym oczkiem lewym. Być może robicie inną metodą wasze oczka, to oczywiście też nie ma znaczenia.
Zawsze ważne jest, aby Wasze oczka były otwarte, to znaczy, aby nie były przekręcone. Mam zrobione dwanaście rzędów ściągaczem dwa na jeden. Trzynasty rząd to będzie rząd, gdzie zrobię same oczka prawe. Po prostu będę robić przez cały rząd oczka prawe. Pamiętajcie, jeżeli ktoś z Was jeszcze jest dość początkujący i robi oczka lewe metodą jak ja, robiąc na oczku lewym oczko prawe, trzeba się wbić od tyłu, tak jak do standardowego prawego oczka. Robiąc na okrągło w oczka prawe wbijam się od przodu, gdy mam niżej oczko lewe, wbijam się tutaj od tyłu. To jest rząd trzynasty, to jest rząd samych oczek prawych. Jeszcze szybciutko dorobię z Wami tutaj ten rząd. Oczywiście nie będę nagrywać filmików z wszystkimi pełnymi rzędami. Zaraz zobaczycie dlaczego. To jest rząd trzynasty. O, tutaj mam niezłapane wszystkie włóczki. trzynaście rzędów za nami. <clears throat> Rząd czternasty. Od rzędu czternastego przez kolejne rzędy będziemy formować sobie miejsce na kciuka. Jak będziemy to robić? Już Wam pokazuję. Mamy teraz rząd czternasty. Co robimy? Dwa oczka prawe, narzut i do końca przerabiamy oczka prawe.
W rzędzie czternastym zrobiliśmy dwa oczka prawe i po drugim oczku narzut. Rząd piętnasty. Robimy dwa oczka prawe i w miejscu narzutu musimy zrobić oczko przekręcone, czyli będę wbijać się z tyłu, tak jak do zwykłego mojego oczka prawego i przerabiam go na prawo. Zobaczcie, tutaj ta włóczka zrobiła mi taki X. W ten sposób powstało mi oczko przekręcone. Jeszcze raz. Tutaj mam ten narzut. Wbijam się z tyłu, jak do zwykłego oczka prawego i przerabiam. Koniec. I już do końca, do końca rzędu piętnastego muszę też przerobić same oczka prawe. Zrobiłam już rząd piętnasty, rząd szesnasty. Znowu będę dodawać oczko i znowu będę robić to po drugim prawym oczku, czyli przerabiam dwa oczka na prawo i dodaję oczko przez narzut. I znowu do końca rzędu szesnastego robię same oczka prawe. Rząd szesnasty mam już zrobiony. Rząd siedemnasty będziemy robić identycznie jak rząd piętnasty, czyli dwa oczka prawe i w miejscu narzutu znowu będę robić oczko przekręcone, czyli będę wbijać się z tyłu, tak jak do zwykłego oczka prawego na drutach prostych i przerabiać na prawo ten narzut. I do końca rzędu znowu będą to tylko oczka prawe. To jest rząd siedemnasty. Rząd osiemnasty. Rząd osiemnasty, dwudziesty i wszystkie rzędy parzyste do rzędu trzydziestego drugiego będziemy robić tak samo. Czyli będziemy za każdym razem przerabiać dwa oczka prawe i właśnie ten narzut. Ten narzut, który pokazywałam Wam w rzędzie czternastym, szesnastym i teraz pokazuję w rzędzie osiemnastym i później wszystkie oczka do końca rzędu robimy po prostu na prawo.
Tak będziemy robić do rzędu trzydziestego drugiego. Będziemy to robić do momentu, aż na naszej pierwszej części rękawiczki, w tym miejscu, gdzie dodajemy sobie oczka, a żeby było łatwiej, zawsze dodaję oczka, żeby Wam się też nie pomyliły połówki, w momencie, gdy ta włóczka jest tutaj po stronie prawej. Wtedy mam początek rzędu, robię dwa oczka i narzut na tych rzędach parzystych, począwszy od czternastego, czyli to był czternasty, szesnasty i teraz jestem w rzędzie osiemnastym. Zrobiłam trzeci narzut, najpierw przerabiając dwa prawe oczka i tak musimy zrobić jeszcze do rzędu trzydziestego drugiego na wszystkich rzędach parzystych. Rząd osiemnasty zrobiłam do końca, rząd dziewiętnasty i kolejne rzędy nieparzyste aż do rzędu trzydziestego trzeciego też będziemy robić identycznie jak rząd piętnasty, siedemnasty i teraz dziewiętnasty. I już Wam to pokazuję, czyli zawsze zaczynając rząd, czyli tutaj, gdy włóczka jest z prawej strony, ta tutaj, z której nabieraliśmy oczka, mamy zawsze dwa oczka prawe i właśnie ten narzut, który przerabiamy jako oczko przekręcone. Ja nie będę z Wami robić wszystkich tych rzędów, gdyż filmik trwałby po prostu za długo. Cały czas w każdym parzystym rzędzie dodajecie oczko przez narzut. Tutaj na początku przerabiając najpierw dwa oczka prawe i robicie narzut, a w każdym rzędzie nieparzystym robicie dwa oczka prawe i narzut przerabiacie jako oczko przekręcone. Co zrobić, jeżeli pomyli Wam się rządek? Już Wam mówię. Dorobię sobie tutaj tylko do końca, aby wygodniej mi było złapać tą robótkę w rękę. Jeżeli zagubicie się i nie będziecie wiedzieć, na którym rzędzie jesteście, nic strasznego się nie dzieje. Z jednej strony macie zawsze piętnaście oczek. Tutaj nic nie dodajemy. Pracujemy tylko z tej strony. Jeżeli na drucie będziecie mieli, na tym drucie, gdy zaczynacie nowy rząd, będziecie mieli już dwadzieścia pięć oczek, To znaczy, że dodaliście już wszystkie dziesięć oczek. Także pilnujcie sobie może tego, może tak Wam będzie łatwiej. W tej chwili mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, czyli dodałam trzy oczka. I to wszystko mi się zgadza, gdyż dodałam w czternastym, szesnastym i osiemnastym rzędzie. I w momencie, gdy tych oczek tutaj będzie dwadzieścia pięć, zatrzymujecie się i przejdziemy do następnej części filmiku. I już mam zrobione trzydzieści trzy rzędy. I teraz tak, z tej strony ciągle dodawałam oczka. To jest ta strona, gdzie po drugim oczku przez kolejne dziesięć parzystych rzędów dodawałam oczka. Z tej strony w tej chwili mam dwadzieścia pięć oczek. Tutaj po tej stronie zostało mi piętnaście oczek. Dlatego wiem, że to już jest mój trzydziesty trzeci rząd, gdyż mam dodane dziesięć oczek oraz zrobiłam ten rząd parzysty, w którym to dodane oczko zrobiłam jako przekręcone. Teraz będzie rząd <clears throat> Teraz będzie rząd trzydziesty czwarty. Co będziemy robić w tym rzędzie? W tym rzędzie oddzielimy sobie oczka na kciuk. W tym celu potrzebna jest igła dziewiarska i taki mały kawałek włóczki. Robimy rząd trzydziesty czwarty. Pierwsze dwa prawe oczka przerabiam na prawo identycznie jak dotychczas. Teraz biorę sobie moją igłę dziewiarską i kolejne dziesięć oczek przewlekę na tą właśnie włóczkę. Po kolei każde oczko zdejmuję i przekładam na igłę. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć.
Przekładam sobie te oczka na włóczkę i w ten sposób kciuk, miejsce na kciuk mam już oddzielone. Teraz do końca robię sobie rząd trzydziesty czwarty. Tą włóczkę teraz staram się troszeczkę ciaśniej przytrzymać i to pierwsze oczko też starajcie się za bardzo nie naciągać, gdyż w tej chwili oczka nie są na drucie i to może się znacznie wydłużyć. Robię do końca oczka prawe. To jest rząd trzydziesty czwarty. Trzeba zrobić cały rząd do końca oczka prawe. Rząd trzydziesty czwarty mam już gotowy. W tym rzędzie oddzieliliśmy sobie oczka na kciuk. Rząd trzydziesty piąty i kolejne rzędy do góry będziemy pracować z powrotem tylko na tych naszych trzydziestu oczkach. I robimy sobie teraz cały czas oczka prawe. To jest rząd trzydziesty piąty. W rzędzie trzydziestym piątym i w kolejnych będziemy robić oczka prawe. Zrobię z Wami jeszcze ten rząd i powiem Wam, co dalej. Była pierwsza połowa rzędu, teraz druga. I zaraz przymierzymy sobie po raz pierwszy naszą, moją rękawiczkę, a Wy oczywiście swoją. Mamy zrobione trzydzieści pięć rzędów. I teraz po raz pierwszy będę mierzyć moją rękawiczkę. To jest rękawiczka prawa. W dalszej części filmiku pokażę Wam, jak robić rękawiczkę lewą, ale najpierw skończymy tą. Zobaczcie.
W tej chwili mamy zrobiony taki kawałek. Co teraz? Teraz będziemy pracować na tych naszych trzydziestu oczkach aż do tego momentu, gdy nasza rękawiczka osiągnie taką wysokość do naszego, do końca naszego palca wskazującego. Musimy po prostu zrobić cały czas rzędy z trzydziestu oczek. Nie powiem Wam teraz, ile tych rzędów, bo u każdego będzie to inna wielkość. Każdy z nas robi inaczej. Jedni robią troszeczkę ciaśniej, inni troszeczkę luźniej. Po prostu trzeba teraz zrobić rękawiczkę na taką wysokość i wtedy zobaczymy się ponownie.